Siemanko, witam was, słuchajcie, dzisiaj razem z Wedo pokażę wam dwa ustawienia w Valorancie, które sprawią, że będzie się wam grało dziesięć razy lepiej. Pierwsze pokażę wam teraz na początku, a drugie pod koniec gry, więc zaczynamy, lecimy do ustawienia. Także, jesteśmy już w grze, razem ze mną jest tu Wedo, jak widzicie przede mną i słuchajcie, ustawienie to, to Network Buffering. Gdy wejdziecie sobie w zakładkę General i zjedziecie troszkę niżej, to macie tutaj Network Buffering. Jeśli macie dobry internet, macie światłowód, ping na przykład macie stały, tak jak ma Wedo, siedemnaście, osiemnaście, on ten ping ma cały czas, wiecie, że nie ma, nie ma, nie macie tak, że ten ping wam skacze do pięćdziesięciu, do sześćdziesięciu, to ustawiacie sobie tutaj minimum.
Hmm.
I to powoduje, że gra wtedy wie, że wy macie dobry internet i ten jakby network buffering, te buforowanie jest czytane tak, że jakby wy nie będziecie mieć żadnego opóźnienia, to wszystko jest tak czytane, jak ma być, no i wszystko wam śmiga pięknie. Natomiast jeśli macie słaby internet, tak jak na przykład ja, bo ja nie mam dobrego internetu, ja nie mam światłowodu, ja mam internet na wsi, który raz ma trzydzieści pingu, raz ma osiemdziesiąt, a raz ma sto pingu, to wtedy ustawiacie sobie maksimum. Jeśli ustawicie maksimum, to gra wtedy wie, że wasz internet jest niestabilny, jest taki, że wiecie, tu macie trzydzieści pingu, zaraz może wam dać pięćdziesiąt.
Jak psychika piętnastolatek.
Tak, i gdy wychodzicie na przykład za ściany, no idź tam Wedo, idź tam Wedo, no, no tam, pięknie, no i strzelaj mnie po prostu. I macie coś takiego, że strzelacie się z kimś, chowacie się i gniecie za ścianą. To jeśli dobrze ustawicie tą opcję, to nie będziecie mieć czegoś takiego, więc będzie się wam grało o wiele lepiej. Będziecie pikować, faktycznie widzieć przeciwnika, kiedy on was widzi, nie będziecie mieć tak, że o, przeciwnik mnie widzi pierwszy, ja nie mogę i ginę od razu. No po prostu będzie się wam grało o wiele lepiej. Także, to było pierwsze ustawienie, teraz lecimy grać Rankeda na Ascendante dwa, słuchajcie, i po grze pokażemy wam drugie ustawienie, które jest równie ciekawe jak to. Oj tak, znaleziono grę.
Co?
Nie, no nie, no nie, no nie, no my tu tryhard o rangę robimy. Ja nie mogę narzekać, bo ja sam duelisty zinstalowałem, no. Ale Wedo, może ty ponarzekaj, bo ty nie zinstalowałeś duelisty.
Gram w K. Nie, wy jesteście tacy. Do you hear me?
Nie, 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 im nie good.
You are so good boys, I love you. Dobra, jesteśmy metu, kurde.
Jesteśmy w meczu, słuchaj, Wiktora, musimy tu wygrać, wariacino moja ty.
Daj mi ghosta, wariatko. A co jak to przegramy?
No to będziemy zero R R dwa i już na streamie będzie śmiesznie, jak co ten, będziemy grać. Ja nie wiem, co tu się wyprawia, wyczynia.
Proszę, wygraj to. To ci odpuszczę. A co tu się dzieje? Także to było na tyle.
Hm.
No i co teraz?
No co, no next, no. Tego nie było, to się nie liczy.
Dobra, jedziemy.
Breeze.
Heaven jest git. Dajcie mi jett.
Heaven.
Dzień dobry, drużyno. What, what?
Co on godo? Co on godo?
Hello.
Yes.
Where are you from?
Me.
Me.
No, you.
<laughs> He's from me.
Where are you from?
She from Italia.
Oh, Italiano.
Yeah, pizza, spaghetti.
Margarita.
Yeah, margarita, only margarita, good prosciutto. And where are you from? So where are you from?
Uh, maybe next time.
Uh, tomorrow?
Yes.
Yesterday. Good boy.
Yes.
<laughs> No nie wiem, co to się... Daj szeryfa, powiedziałem.
Siemanko, z tej strony Batuś Play, witam.
Dawaj szeryfa.
Proszę. Hello guys.
Siemano. I mean hello guys. Where are you from?
Tak! One tap!
Je, no ten mecz to już
Nice.
Window, window.
chodzę jak... Jak masełko w bułeczkę.
No ale, what the? Chamber.
One H P rotated went back. Podobno biegnie na A, a tak naprawdę tu chce siedzi.
Left. Nice.
Nice. Dobra, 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 dobra.
Idę się wydupcyć, bo ustawiłem sobie na maksimum ustawienie mega O P broken.
Ej, ej, ja mam ping skaczący sto trzydzieści, sto dwadzieścia i teraz daję maksimum, patrzcie widzowie. O. Dałem maksimum i już się bardziej ustawieniu, widzicie? To ustawienie bardzo pomaga.
Can you hear me, Sky, please?
I skacze, ale jest bardziej stabilny, widzicie? Na tym to polega.
Come on, come hear me. Thank you.
She from Italia. Nice.
Nice.
sto jeden dostał bridge. Dajesz, Wedo, we. No i teraz, Wedo. Oj, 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 buongiorno le kurta. Cicho, cicho, cicho. Simpiesto now, Brimistone, one Verituro.
No.
Juana Brimi, a dede, dede, he, Manuel Olisa, dede.
To je kurde dobry zawodnik.
Chcesz Phantom?
Ty robisz mistakes.
Chcesz Phantom?
Nie, bo ja gram operator.
A pokaż go na chwilę. Nie, nie, nie oddam ci go.
Nie, bo ty jesteś zły. Nie, nie, bo jesteś.
Nie oddam ci go, nie oddam ci go.
No to, no to, no to dlatego ci nie dam.
Nie wezmę ci go, nie wezmę ci go.
Nie, nie ma opcji we wsi.
Ale serio, no pokaż go, ja go lubię.
Nie ma opcji we wsi!
Ale ty jesteś cringe.
Co?
Oddałbym ci go, chciałem sobie animację zobaczyć.
Jest do dupy, nasrane.
Czemu nikt nie gra A?
Bo na nie będzie nic.
Te dwóch. Jedźcie jeden na mid, je do prawej. Znaczy do lewej, ale wasze prawo. Ale ty, co ty robisz?
Kurwa. A, sorry. No bo patrz, ale jakbyś...
Tyłem się wraca, a nie przodem.
Nie chcę się.
Znaczy nie.
Ale nie tyłem się wraca, bo Sky tutaj jest. No to skąd ja miałem wiedzieć, że mój team jest robi loot?
Nice. Planting C and one long.
Planting C, both. Both C.
Yeah, one long, one side, go.
Both C. Nice.
Beautiful, he was side.
Doggy, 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 doggy.
Backside.
Oj, giną.
Nice, Brimstone.
Nice. Ma, oni mają więcej farta niż rozumu. Thank you. Oj, can I have it, please? I'm sniper. I'm sniper alive. I'm sniper alive. Gimme, gimme.
Ale wszyscy za nim biegamy.
I'm, I'm sniper. Ah, easy for me.
Nie!
Ah, me, me.
Kurde. Dobra, mutuję cię w grze, bo to się nie da ciebie słychać. Masz, masz tam ciepło?
Blisko jest, blisko jest. Blisko jest, tepnął. On tu jest celowany. Ale wejdź tu. No wejdź, on jest lewo blisko, no zabij go po prostu. No idź! Lewo blisko. Żartowałam. Jeszcze jeden tu jest. Omen tu też jest.
Dobrze, elegancko.
Mógł przejść, mógł przejść na longa. Nie wyjdę z tej gry, odcelowałem się akurat i on spikował. Leży. Ładnie, misiu.
Wiedziałem, że tu jest, ty cwaniaku. Nice! Co jest?
Nice, good job, guys.
<laughs> Co jest?
Co? Ty zabiłeś?
No to, to samo powiedzieliśmy w tym samym momencie.
Powie- Powiedziałeś good job, guys?
Nie, nice, tak rykliśmy we dwóch.
Serio?
No tak. Pytanie, mam zapytanie, jak my wygramy ten mecz, to zrobić dla widza świecę na środku, a ten trik drugi to będzie super.
No. <laughs> No. No.
<laughs> Co?
<laughs> Ale kurde, zmiana tematu szybka, yeah! Ja bada duży normalnie, oh my god!
Oj, tu chyba nikogo nie ma, ho, rotujemy.
O, chyba jadą B ostro, se jechankę robią taką ostrą, że to Matko Bosko Częstochowsko.
Jechanka.
Mordo, jest cisza, jest gra. Jest cisza, jest gra wygrywana, jest kurde O P jest bro.
Co?
Co chcesz?
No wiedziałem, co powiesz.
Prawie go wystraszyłem, kurde.
No musieli pójść na A.
Oj, plantingą, plantingą.
Wait, I lurk, don't need to do anything, wait, wait, wait.
<laughs> Widziałeś na mnie? Przybliż tu na mnie, co ja zrobiłem! <laughs>
Nie. Co ja zrobiłem?
Ale jakbyś przybliżył na mnie, ja skoczyłem, zabiłem Shortiego i potem zanożowałem Bridge'a stojąc obok niego.
Ja... Ty, ale by było ja, jakby oni się teraz poddali.
pięć jeden, nie? Bo tam było ile? pięć zero chyba?
F F. Guys, look at this. three, two, one, go. Muciento Lebranta. Aj, nice.
Ale cię zabił, fajny ma nick.
I zapytaj się go, czy kosy. Nieważne. Dobiłeś go. Powalenie, dobicie.
Kosy? Ty kurde! Dobra. I have uh, what?
Huh, my name is...
No, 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 I have only phantom skin.
What? Ej, ja nie mogę według. Kolejna kręci życiówkę zero dziewięć.
Dropnąłem mu Battle Passa, skina z Battle Passa.
<laughs> Jest A?
Nice, polwaryry.
No jest, jest jeszcze jeden sagę. Nice, Wedo, pięknie. Raze gdzieś w okolicach garażu kręci się, prawdopodobnie już na bombsite C, ale wie o tym doskonale Wedo. Sky również fleszuje. Wedo będzie skanował, ale nie ma co. Dobra, ja jadę, ja flash.
Dobra, jedziemy ty, podjechali, daj oko, daj oko, daj oko, daj oko, ja zabijam i cofam.
Łokno. Mid dead.
Nice. Patrzę okno, misiu, pysiu.
A to Reyna, życiówka.
Okno!
Dead jeszcze? Dead?
A Raze ten.
Yo!
Nice. Nie, on zaplantował już na A.
Ale dałem!
Ty, a w ogóle tu pato kurde na enemy to ma zero jedenaście i mu dobrze idzie fest, ej.
<laughs> Jemu dobrze idzie fest.
Zasmokowałem go Ninja Defuse. Oj, sorry.
Przestań tak miauczeć, bo ci człowieku karmy przestanę dawać. Zgredek japa.
Ej, jak przegramy tą rundę, to robię taki krzyk, że widzom wypierdzieli, kurde, uszy rakietą Elona Muska, kurde, w kosmos, Mars, Saturn i Jowisz, kurde.
Dobra, dobra.
Jak zabiję teraz, to krzyczę. Dobra, sorry.
Aj! Reyna pierwszy kill na mnie zrobiła! jeden, jeden, jeden ma staty.
Jak zabijam jeszcze jednego, to krzyczę ostro.
Dobra, dobra.
Dobra. Kurde! Sorry. Proszę, bo mam taką ochotę zamiauczeć.
Specjalnie słuchawki zdjąłem.
Widzom nie ściągniesz słuchawek.
Widzą mnie ściągnę. Miau! Przestań, proszę!
Nice, good shot, baby girl. Kurde, co to było u mnie? To chyba okazała się jakaś dziwna postać.
Gdzie ten Brimstone się zrespi? Nie! Dostałem one pod niego, jak piknął!
Ha!
Nice try. Dwóch komentatorów, oj, ale ją wywaliło tak do tyłu, nie?
Widzi tutaj Reyna zabił ją drugim strzałem w plecy, tak, bardzo ładnie. Tutaj jest Breach, jeszcze na midzie będzie pikować prawdopodobnie po flashu.
Jeszcze na blisko. Bridge.
Jednak nie, po prostu go zabił.
Oj, no i...
No i Rudy Ryc tutaj okazał się lepszy w tym fajcie.
Niestety.
Jest energia, miałem zamiauczyć, to miauczę, kurde, po przegranej rundzie, wariaciku.
Dobra, wariatko. A my
Wow, wow. Blisko jest.
Marshall.
Blisko jest sto procent.
Leć, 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 leć! Ale ty debiutujesz. Come close city, we have stingers!
Zamknij się. Żartowałem.
Co?
Co tu się stało?
Co? Ale czemu oni zginą? Co? Czemu te strzały leciały w tego smoka tak jakby go chroniły? Ten.
Dlaczego my przegrywamy te rundy, kurde?
Co ty robisz? <laughs> Co to było? Jakbyś słyszał, jak to brzmiało. Pójdziemy tam. A, no przestań.
Chodź, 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 dawaj, dojebali mail garaż. Dojebali, dojechali, chciałem powiedzieć.
Doje... <laughs> Dojebali byli my.
Ale dojebali garaż, fajne dorsy tej, kurde, budowa trwała dwa tygodnie około. Ciekawostka numer dwa. A, bo to nie ten odcinek. Blisko może być. Kurde, strzela do mnie ostro.
Wow!
Kurde, sto siedemdziesiąt dostał, sto czterdzieści, jeden H P ma.
Twój s- No i teraz Brimstone, przypominam, finał turnieju V C T jedenaście do trzech, jeden na cztery.
No dawaj.
Tutaj, co ty myślisz?
Łożesz, kurwa, matko bosko, co się stanęło się? Ale mam fajne, aj fajny jest ten Phantom, pasuje, kurde, jakbym go miał, to bym nim grał i no kurde, cały dzień. No i updraft użyty już właśnie back, backspace, nienawidzę tej klawiatury, żartuję, kocham ją.
<laughs> Tak miało być właśnie.
Flesze dostałem, ale dobra, biegnę, nie przejmuję się.
Ja też. <laughs>
Nie chce mi się grać, no kurde. No i teraz Folwarr. Ginie? Nie ginie, bo ma farta fest. Podobnie. Będzie już wiedzieć. No właśnie, morda. Słyszałeś, co ci powiedział? Stop picking Raze, bo giniesz cały czas, bo jesteś słaby fest, wariatko.
To jest.
Daj Marshalla skina, szybko, szybko daj Marshalla skina, to zabiję. Wyrzuć. Wyrzuć szybko, no chcę się ustawić. Nie no, ty trolujesz. Ja pierdolę, już mi się nie chce. Jak zginę teraz, to masz reporta.
Dobra.
Ja z Marshallem robię entry.
Juhu! Dajesz. A.
I need help!
Czemu ta Reyna nagle zaczęła tam grać? Ej, to jest niemożliwe.
Wow.
Ona miała zero jedenaście i teraz ma jedenaście szesnaście. I robi ace'a.
Czemu on nie zultował głęboko, tylko blisko w smoka? Go inside, Chamber, Brimstone!
Mordo ty moja, kurwa, wyjdziesz w słuchajcie ze mną!
Prawo, prawo masz. Nice. Nice try.
Timing Boga mata... No nie wiem.
Ja nie rozumiem naszych. Brimstone jest na midzie na lurku. Dla mnie to jest popierdolone, no.
Guys, can you go together, not lurker, kurde, please, guys, go together, together. Na górze, na górze, na górze. Nice, Vedo.
Lewo. No nie no. You smokes, kurwo!
Please.
Ja pierdolę, jaki fart!
Yes! <laughs>
Czemu on nie używa tych smoków? Jak ja się zrespię, on ma smoki, to go zabijam.
Ja nie wiem.
Ty kurwa!
<laughs>
<laughs>
Ginę. Ej, ja jestem taki dobry, widzowie. Tapy same, lol. Dobra, y, come Brimstone with Spi- Brimstone się Spike'em wypierdala w garażu.
Come A to me. No jest na B, jak... Ja pierdolę, on go...
Yes, go one by one, you fucking idiot.
Możesz być blisko, e, wariacie, spierdalaj pod ulta graj. Chyba w tym momencie.
G G S. S.
G G.
<laughs> Muszę mi zacząć. Także widzowie, teraz wam pokazuję drugie sekretne ustawienie Valoranta, które musicie zostawić normalnie. Tylko ile R R-ów do ściany, proszę pokaż.
piętnaście.
No nie, no bo bym się chyba popłakał.
Nie no, z siedemnaście pewnie.
dwadzieścia. dwadzieścia! Git. A bo to były Immortale!
Ładnie jest, ja kurdia. To u nas w teamie prędzej były Immortale.
Nie, Ven no Venemi, Venemi ta Reina to był Immortal, co <laughs> zero jedenaście kręcił.
To mega dobrze zawodnicy.
Dobrze, dobrze, widzowie, widzicie, kieruję na Immortale, tak? Yy, więcej takich akcji na streamach, teraz pokazuję wam ustawienie z Vedo. Chodź na mapę Vedo jakąś, żeby im to pokazać. Także widzowie, mamy dla was super opcję w Valorancie, która sprawi, że będzie się wam grało o wiele lepiej. Kolejna opcja, a nawet to możliwe, że pokażę wam dwie, czyli w tym filmie będą trzy. Patrzcie, wchodzicie sobie Escape, ustawienia General i macie tutaj coś takiego, Beta, Raw Input Buffer. To musicie włączyć, chyba że macie mniej niż sześćdziesiąt F P S w Valorancie. Co to robi? No to działa yy, na takiej zasadzie, że wasza myszka chodzi po prostu lepiej, lepiej wam czyta yy, myszkę.
Ej, ja to miałem wyłączone!
No ja też to miałem wyłączone, ale to taki zostało znalezione i trzeba to włączyć. I czuć to od razu, jak się włączy, co ciekawe.
Ej, co jest?
Myszka chodzi o wiele płynniej, jak wyłączycie. Ja mam wrażenie, sens jest taki sam, ale mam wrażenie, że o wiele czyta lepiej myszkę.
Jak wyłączycie, czy jak włączycie?
Patrz, jak wyłączam, to czuję, że mam mniejszego sensa. Tak jak robię takie ruchy, to jakby to wolniej jechało, a jak robię, to mam wrażenie, że tak wszystko płynniej jedzie. Nie wiem, o, ogólnie to ustawienie znalazłem dzisiaj i ja na przykład czuję różnicę od razu, jak to znalazłem, no bo działa to o wiele lepiej, no mi się gra o wiele płynniej na tym. Więc to jest bardzo dobre ustawienie. I jeszcze taki bonusik, słuchajcie, mały, ale bonus. Em, jeśli gracie Valoranta, macie mało F P S-ów i wyłączacie wszystkie ustawienia, to pamiętajcie, żeby tą pierwszą opcję, czyli Multi-Threaded Rendering, zostawić na włączone, czyli renderowanie wielordzeniowe, ponieważ jeśli macie na przykład procesor, który ma cztery rdzenie i wy to wyłączycie, to tylko jeden rdzeń będzie wam jakby odpowiedzialny za granie w Valoranta. Jak włączycie renderowane, renderowanie wielordzeniowe, no to cały procesor będzie wykorzystywany. To tyle, odcinek bardzo fajny, mi się o wiele gra lepiej z tą opcją na myszkę, naprawdę. I ja czuję trzy razy płynniejszą grę przez to. Ej, mega fajna jest ta opcja, ona została dodana niedawno, bo to jest beta. No, także to było na tyle, wbijajcie na Twitcha, yy, papa, siemanko.
Cześć, cześć.